Cześć! Dzisiaj idziemy na skocznię. Mam nadzieję, że będzie można pojechać tymi krzesełeczkami. Gdzie oni są? Chyba weszli do środka. Bo ja musiałam iść do bankomatu, oni tam poszli sobie. A, są już. Także mam nadzieję, że będzie można zjechać tymi krzesełeczkami. I wam wszystko pokażemy. No i słuchajcie, jedziemy. Od początku wam nie nagrałam, bo musieliśmy wsiąść. Ale zobaczcie, jedziemy sobie tutaj. E, taty z nami nie ma, bo z malutkim został. Te krzesełeczka są dwuosobowe i po prostu troszkę ciężko by było jednak. On mógłby też jednak tutaj płakać. Także jesteśmy tutaj z Emilciem. Trzymam tak telefon, mam nadzieję, że nie zasłaniam głośnika i że będzie słychać. Jak nie, to ewentualnie tam potem podgłoszę sobie w programie. Tak się zobaczcie. No powiem wam, że jak ja byłam w Białce Tatrzańskiej, Tatrzańskiej, przepraszam, Białka Tatrzańska, no to troszkę byliśmy na innej kolejce takiej. O, już coraz wyżej się zaczyna. Coraz wyżej. Powiem wam, że mam ochotę się ogólnie przyjechać na skoczki też, ale raczej to nam nie wypali w tym roku. No, ale może zobaczymy. O, tutaj skoczki skaczą. Znaczy może nie teraz. O, już wiecie co, czuć coś takiego, wiecie? Czuć już tak bardziej wysoko. O. Dużo osób nie ma. My chyba tutaj sami jesteśmy. Chyba że ktoś będzie wracał. Ale tak to sami jesteśmy. A, bo wiecie co? Będę wam tutaj nagrywała tą stronę. A potem jak będziemy zjeżdżać, to następną. Bo chyba będziemy jechać tam w, w górę jeszcze. No, Emiciu, jak się czujesz? Trzymasz się ładnie, tak? Fajnie? Troszkę się boisz, co? No i spokojnie. Trzymam cię za rączkę, tak że będzie jest wszystko w porządku. O, spokojnie. O.
Lecimy na dół. Idziemy teraz po takich schodkach, powiem wam, że nie wiem, jak mam gdzie iść za bardzo. Pokażemy tutaj, nie? Jak to wygląda, troszkę przybliżyliśmy. Zobaczymy, że taty zaraz tam, co? O, dobra, jeszcze tutaj. Czekaj.
O, mogę ci zrobić takie.
Ale no nie takie.
Mogę ci zrobić jak chcesz.
Przesuń się, niech pan wyjdzie. O, dziękujemy.
Wielkiej krokwi.
Udowodnimy, że byłam
No, że, że był na Wielkiej Krokwi.
Zobacz, jak tutaj jest, co? Wow.
Co?
No, tylko uważaj, okej?
Mhm.
Ale to poczekaj, to jest cień, albo żeby to dobrze.
Nie, wiesz co, teraz zasłoni, zasłoniłaś, więc...
Odwrotnie?
No.
Ale to nic nie będzie widać. Widziałeś jakieś te?
Wszystko widać.
A widziałeś mój brzuch?
Mhm. Dobra. Nie zamykaj oczu.
Tutaj siedzą też?
O, jak tutaj, jak sobie oglądacie, to na pewno bardzo dobrze znacie to miejsce.
Siedzą i marzną. Znaczy, nie no.
Ale fajnie. Szkoda, że też tak nie możemy zjechać. Że jest nawet przypiętymi pasami, ale nie możemy niestety.
Je, dobra. To idziemy?
Pokażę wam, jak to wygląda jeszcze na dół.
Śmieci po szlaku? Idziemy?
No tak. Stresuję tym wejściem to.
I tak to wygląda. Szkoda, że tam, wiecie co, słuchajcie, tu właśnie na te platformy nie możemy wejść. Wam bardziej pokazała. No ale nie możemy. No a na pewno jak w telewizji będziemy oglądać, to będzie, będziemy sobie fajnie wspominać. No i wracamy. Wracamy już. Troszkę na to chwilkę zajęło. O.
Tak? Wiecie co, ja tak sobie robię już zdjęcia też od razu. Mam takie coś fajne, że jak nagrywam, to mogę i zdjęcia automatycznie robić. Super jest. O, tu mamy jeszcze te skocznie różne. Tutaj. Co, panie Miciu? Co? A, super jest, nie? Wow, teraz się trzymaj! Teraz się trzymamy. Wow! O! Teraz fajnie. No szkoda, że taty nie ma. No ale czasem tak bywa, nie? Ale jest bardzo fajnie. Na pewno fajnie też będzie, jak będziemy sobie skoczki oglądać. Super. Może uda nam się, nie? Kiedyś też na skoczki przyjechać, jak ktoś tam nam dzieciaki weźmie na tydzień. To sobie przyjedziemy. Bo tak niestety ja sama, no to tak nie teraz. Zobaczymy, może tutaj jeszcze możemy trochę sobie pozwiedzać, to zobaczymy. Niedługo będziemy schodzić już. Dobrze, kochani, ja się wyłączam, bo musimy potem szybko zjechać. No, ale to jeszcze nie koniec. A i muszę wam ten filmik jeszcze nadrobić. Mam dwa filmiki do zrobienia do was. Także sorki, że wczoraj nie wleciał, ale też mieliśmy problem z prądem, bo bardzo wiało u nas. Dobra, ja się wyłączam. Przewieszenie i skoczek, skoczymy, wow, i wylądował. Wylądował. Idziemy do taty. Powiem wam, że chłodno. Mały nam śpi. Usnął nam, także naprawdę jest sukces. To już jest drugi dzień z rzędu, jak on tutaj śpi.
Ej.
Bo tak to nie chciał spać, także jest wielki sukces. Także mówiłam, jak będziemy wyjeżdżać, to on będzie spał. Emicio, jak coś będziesz chciał, to powiedz. Tak? To mi pokaż. To weźmiemy. Ale weź ten dymek trochę na niego. O. Mm.
To.
No. Tutaj już jesteśmy na tych straganach przy skoczni. Dobra. Cztery skocznie ogólnie tutaj działają. No wiecie, szkoda, że nie ma czegoś takiego, że można sobie tymi pasami jednak zjechać. To tak fajnie było. No. Mhm. Przyszliśmy sobie do właśnie e, knajpki e, Góralska Pasja.
K, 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 E.
Zamówiliśmy sobie zupkę, jeszcze różne dania. Coś dla dzieci. E, no i wiecie co, słuchajcie, ale ja, ja się wygłupiłam. Ja się tak wygłupiłam, że będziecie się śmiać ze mnie. Słuchajcie, tutaj ja myślałam, że to jest taki widok. No zobaczcie, siedzicie sobie w internecie i tak sobie patrzycie, tak z boku, no to byście pomyśleli, że to jest taki fajny widok, nie? Znaczy, to może nie jest tak do końca zrobione, ale w internecie to po prostu było tak widać, żeby to był widok. No i my tego szukaliśmy, zapytaliśmy się pana, a pan powiedział, że to jest tapeta na okno.
Nie my, tylko ty się zapytałaś. No.
Wiesz co, no na taką wyszłam, że szok, nie? No ale, ale co tam.
A, za chwilkę, za chwilkę będzie.
Ten, kto mnie zna, to wie, że ja to sobie mam z głową, nie?
Tak.
Także pokażę. A, i tu jest, i tu jest, słuchajcie, kapela na żywo, tylko że ona gdzieś tam jest chyba na dole, a tutaj tak nie ma ich.
I to bardzo.
Ale wam pokażę zaraz co i jak. Bardzo szybko dania przychodzą.
Poczekajcie, bo si jest jeszcze, wiesz? Ja myślę, że już we dwóch będzie ta seria myśleć.
Tak to wygląda. A jeszcze jest dół, nie? Nie, jeszcze jest góra. Ale my się przesiedliśmy.
Góra i to jest znowu takie pomieszczenie.
Tak, my się przesiedliśmy z, e, z, z góry na dół się przesiedliśmy. Czekaj, ustańcie. Jakie mam coś zamazany. O, dziękujemy bardzo.
Proszę ślicznie.
Jej.
A, także już mamy herbatki.
Emi, zobacz, owoc weź.
Jedna, jedno mamy owoce leśne, drugą mamy malinową.
<laughs> No, je Iwuś, tak?
Jejbuś, tak?
Tak, spałem dwie godziny, to zgłodniałem.
Zobaczcie. Cudo. A Miciu, nie pukaj.
Trzymaj.
Super. Czyli tu jest goroneczka z chrzanem. Mamy tu pomidorka, musztardę, kapustkę mamy. I tu jeszcze pieczone ziemniaczki.
Mhm. Tutaj Emi ma frytki.
Mega. A tutaj mamy frytki i pierś panierowaną.
Tak, bo już jest pokrojona. <laughs>
Już pokrojone wszyściutko, ale zobaczcie jak to. Wiecie jak to pachnie? To jest mega.
No i jest Emiku. O, teraz ja.
Patrz, już to nagrywałam wszystko.
Dobra, Emiku, i siadaj jeść. No jemy się tym?
Ten. A, a. Jest krzesełeczko? Tak? Pełno zabawek. Co to krzyżyk jest? Tak? Hmm, kółeczko. Żółte kółeczko. Zielone. I też zielony, tak? No, tutaj jest też, tak? Tam? Pomóc? No to już pomagam. Co tam się działo? Co tam się stało? Co tam?
Tutaj? O, zobacz, jaki baranek, co? Jaki baranek. Tylko nie wychodź tutaj, dobra? Tak, tutaj. No tutaj te są. Wow! Super! Jak ładnie się bawiłeś. Ślicznie się bawiłeś. Co tam, pan poszedł?
No.
Jak?
Luks.
Dobra?
Mhm. Jedna w zupełności na dwoje wystarczy.
Nie, dobra goroneczka. Zobacz, jak Iwo tańczy. A czy teraz to mu... O! A mówiłam, że chciałam pomóc. A mówiłam. Wszyscy słyszeli, że chciałam pomóc. No, wszyscy słyszeli, że chciałam pomóc. Ale ty ładnie tańczysz. Super tańczysz. No, uważaj tam, dobrze? Emil, chodź tutaj. Popraw tą koszulkę. Zobacz, jak ty tą koszulkę masz.
Pożegnał się górol, górol się pożegnał z Turnickami. Górol, Się pożegnał z Turnickami. Pożegnał się górą, górol się pożegnał z Turnickami.